Cześć, witam was wszystkich. Przed nami widzimy temat Forge of Empires Event Archaeology, zbliżający się po evencie wiosennym. Event wiosenny już tak naprawdę się kończy. Nie wiemy jeszcze, kiedy rozpocznie się ten event. Oczywiście będzie to też event długoterminowy, na szczęście, bo, bo ostatnio nas nie spotykają zadania historyczne, czyli typu Gagarin, Gagarin, czy to był Napoleon, czy jeszcze Kleopatra, takie zadania. No na szczęście to nas nie spotyka i mamy po prostu w grze co robić. dziewiątego kwietnia wystartował ten event na serwerze beta. Wy również możecie już uczestniczyć i zobaczyć, jak się gra, jak się przygotować do tego eventu. Rozpocznijmy. Event będzie składać się z sześćdziesięciu zadań. trzydzieści dziewięć zadań będziecie mogli zrobić od razu. Pozostałe dwadzieścia jeden zadań będzie robionych jedno codziennie. Czyli jeżeli no, no się spóźnicie z zadaniami podstawowymi, no to wiecie, no to będziecie mogli zrobić więcej od razu. Wiadomo, o co chodzi. Okej, czyli tak, będzie to zupełnie nowość, mm, inaczej event niż wszystkie są skonstruowane. Tutaj już nie będzie znowu Forge Ball w innej e, stylistyce graficznej, tak jak podawaliśmy piłki do pił- piłkarzy, tak teraz e, żabą skaczemy po tych liliach wodnych i przebywamy przez te bagienka. E, tym razem w archeologicznym evencie mamy trzy dostępne e, przedmioty, które używamy. Pędzel. Pędzel używamy, jeżeli widzimy pod piaskiem, że coś się kryje, kryje się jakiś artefakt do zebrania. No to pędzel używamy na jednej kratce, na jednym piasku. E, te kamienie, które tutaj widać, są nienaruszane, nic z nim nie zrobimy, dynamitem ich nie zniszczymy, nie przesuniemy, one po prostu są. Łopata potrafi usunąć całą kolumnę, jak widzicie w tym animowanym obrazku, e, używając łopaty całą pionową kolumnę piasku, na przykład taka łopata usuwa. Dynamit. Dynamit e, działa obszarowo, czyli usuwa też to, co jest z lewej, to, co jest z prawej. Jeżeli jest sporo artefaktów zebranych w jednym miejscu, to czasem lepiej użyć dynamit niż jedną taką łopatę. Wiecie, jeżeli jest artefakt po lewej i po prawej, ale jeżeli jest e, na górze i e, na dole, w jednej kolumnie, kolumnie używamy łopaty, aby później zebrać po prostu te artefakty. Pozwoliłem sobie dostawić jeszcze pop filtr, bo strasznie pukało P B D w mikrofon, jak wypychamy powietrze. Ok, czyli tak, na co też warto uważać w evencie? Jeżeli tutaj po lewej stronie jest nagroda, tutaj po lewej stronie jest nagroda i użyjemy łopaty czy dynamitu, odkrywając ostatnią kratkę, to tutaj już nie będziemy mogli nie będziemy mieli możliwości zdobyć tych nagród, które były, bo cały czas idziemy do przodu, cały czas po tym grobowcu posuwamy się w prawo, więc tak jak w Mario graliście, jeżeli idziecie do przodu, do tyłu już nie pójdziecie, bo tej mapy już nie ma, już się nie cofniecie. Odkrywając nowe kratki, jesteście o jedno pole do przodu, znika wam to, co jest z tyłu.
Czyli co można zdobywać? Jak widzicie, jest tutaj nieodkryty dzbanek, jest tutaj również dzbanek, jest tu odkryty dzbanek i jest pędzel. Jeżeli naciśniecie na ten pędzel, oznacza to, że znaleźliście narzędzie, narzędzie trafi do e, waszego inwentarza. Jeśli chodzi o te e, urny, to klikając na urnę otrzymujecie nagrodę właśnie jak w dotychczasowych eventach, czyli Daily Special, nagroda dnia, jak widać na tym obrazku to świątynia wiedzy. No i tak samo macie na przykład dziesięć czy dwanaście procent szans na świątynię wiedzy lub większe szanse procentowe na wojsko, na jakieś boostery, czyli przyspieszacze do monet, zaopatrzenia i tak dalej, i tak dalej. Co warto zbierać i co głównie musimy zbierać, aby otrzymywać Grand Prize, czyli główną nagrodę, wielką nagrodę. Eee, musimy zdobywać te złote bożki. dwadzieścia złotych bożków e, daje nam wielką nagrodę. Wielką nagrodą jest to y, ulepszenie y, budynku tego głównego. Za chwilę zobaczymy, co tym budynkiem jest i co daje. E, na pewno będzie ciekawie za chwilę. No okej, ale narzędzia są, jeszcze wróćmy do tego, nie są nieskończone, tak? E, jak widzimy, tutaj w lewym górnym rogu e, gracz ma pięćdziesiąt tysięcy zwojów. Zwoje otrzymujemy za wykonywanie każdego zadania, po pięćdziesiąt, sto zwojów i tak dalej. E, I zwoje wydajemy właśnie na narzędzia. Wchodząc w ten plusik, wchodzimy do item shopu. No i w tym e, sklepie z przedmiotami kupujemy właśnie te narzędzia. Możemy kupić e, na przykład za dwieście, trzysta, czterysta, pięćset punktów. Oczywiście to są przykłady e, z tymi zwojami. Za tyle zwojów możecie kupić komplet, paczkę e, wszystkich narzędzi, albo możecie kupić oddzielnie, pojedynczo każde narzędzie. Oczywiście bardziej opłaca się kupić to w zestawach. No i doszliśmy do światowej wystawy, czyli głównego eventu. Tutaj widzicie, widzicie ten budynek już na dziesiątym, ostatnim poziomie, więc sporo poziomów ulepszeń. Nie będzie, wydaje mi się, tak łatwo. Może być poprzeczka trochę podniesiona jak w Forge Bowl, bo nie każdemu udało się zrobić po swojemu kolosa na dziesiąty poziom i trzeba było zainwestować diamenty. U mnie był taki przykład, że tak, ja grałem po swojemu i e, musiałem doinwestować diamentów, żeby go postawić. Więc no tutaj starajmy się zdobywać bożki i przed wystartowaniem eventu wejść do nas na Discord, link w opisie, aby dowiedzieć się od graczy, którzy już grali na becie, co zrobić, aby zrobić światową wystawę na maksymalny poziom. Widzimy już dokładnie, jak budynek będzie wyglądał od pierwszego poziomu do dziesiątego. Już na drugim poziomie daje jeden P R, na dziesiątym poziomie, uwaga, budynek daje aż dziesięć punktów rozwoju. Miejsca trochę zabiera, bo to jest cztery na sześć kratek, e, ale czy nie warto postawić tego dla dziesięciu punktów? sześć na cztery kratki.
Oprócz tego daje dziesięć towarów, e, zadowolenia oraz ludność. Powiem wam, po tych eventach u mnie narobiło się tej ludności, bo mam dwanaście tysięcy, miałem zero, więc mogę zbierać kolejne tarasy, na wiele jeszcze starczy tej ludności, na wiele tarasów do postawienia w moim miasteczku głównym. No i doszliśmy, tak jak zawsze, do awatarów za ukończenie danej ilości zadań. Akurat awatary tym razem są bardzo ponure. Nie lepiej jakby tutaj nawiązali do jakiegoś fil- filmu, da- dali wesołego Harrisona Forda, Indiana Jonesa i jeszcze jakąś inną kobitkę. Wydaje mi się, że awatar będzie rzadko używany. No i wracając teraz do kolejnych budynków, jest to tutaj takie wesołe miasteczko. Eee, trochę tak ciężko to nazwałem, wesołe miasteczko. No, no nie wygląda to na miasto, ale okej. Daje osiem procent do defensywy, czyli nie do ataku, czyli na pewno tego nie postawię i oczywiście, jako że to jest budynek kulturowy, daje zadowolenie. Więc co robimy? Odpuszczamy. Odpuszczamy sobie ten budynek. Trochę miejsca zabierze, bo trzy na trzy kratki, e, a tej obrony to daje mało. Naprawdę mało. E, Napiszcie, co myślicie o tym evencie w komentarzach, czy już macie jakieś sprawdzone sposoby, jeżeli ktoś gra na becie, też niech się podzieli uwagami. No i zapraszam do subskrybowania kanału, oczywiście łapka w górę, jeśli można, i zapraszam na Discorda, na nasz czat, pogadać, popisać, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i nie mogę się doczekać eventu, jeszcze dokładnie nie wiem, kiedy wystartuje oficjalnie, ale to wszystko będziemy mieli świeżo, też na Discordzie, nie tylko na forum. Cześć!